Dawno, dawno temu w kraju położonym między Szwecją a Słowacją rządził mężnie i odpowiedzialnie premier. Premier był osobą niezwykle prawdomówną. Co tylko zapowiedział, to wszystko zaraz uczynił. Tak więc w kraju tym żyło się lepiej. Wszystkim.
Dobre drogi z Poznania, Gdańska, Wrocławia, Białegostoku, Lublina do Warszawy to jest dzisiaj prawdziwy wymiar nowoczesnego patriotyzmu. Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie.
Minęło pięćset dni rządów Donalda Tuska. Wybudowano dziewięćdziesiąt pięć kilometrów autostrad. Tempo budowy autostrad przez rząd Donalda Tuska osiem metrów na godzinę. Można by powiedzieć żółwie tempo, gdyby nie to, że żółw w tym samym czasie potrafi przejść dwadzieścia pięć razy tyle. Donald, nie ścigaj się z żółwiem, weź się do roboty. Wybuduj te autostrady.